To gratuluję. Mam nadzieję, że tutorial Ci się podobał. Może więcej jeszcze powiem. Dziś będziemy robić taką opaskę, słuchajcie. No. Będzie to ostatni nasz projekt z serii Jak zacząć robić na drutach. No i co? Później będą kolejne serie. Kolejna seria będzie o swetrze, więc trzymajcie kciuki. No i zapraszam Was także na tamtą. Ok, ja nazywam się Marta, jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz. I witam Cię na kanale Purl. Tutaj nauczysz się robić na drutach. Zapraszam. Do czego nam się taka opaska nada? Taka opaska Ci się nada do pielęgnacji, do pielęgnacji twarzy. Może, możesz sobie odgarnąć włosy i zrobić wtedy demakijaż, umyć twarz i tak dalej. Mm, super opcja. Możesz też nosić ją jako opaska ozdoba do włosów. No i co? Możesz zrobić sobie ją także dwa razy szerszą i nosić na zimę jako alternatywa czapki. Też super pomysł. W tym odcinku e, nauczymy się i będziemy także praktykować oczka prawe, oczka lewe, Magic Loopa, jeżeli będziesz ze mną robić e, tym sposobem co ja, ale nauczymy się to co nowe, to nauczymy się nowego ściegu, ściegu francuskiego. To nie jest jersey, nie jest taki zwykły ścieg samych oczek prawych z jednej strony i samych oczek lewych z drugiej strony. Tutaj mamy troszkę bardziej fantazyjne podejście, no i nauczymy się robić taki supeł, też fajnie. Wszystko Wam pokażę, będzie jasno wyjaśnione dalej. Żeby zrobić taką opaskę, to dobrze by było umieć już nabierać oczka, robić oczka prawe, robić oczka lewe i zamykać oczka, więc tego się możesz nauczyć w poprzednich tutorialach. I co? Możesz albo obejrzeć ten tutorial na YouTubie i robić ze mną opaskę swoją, ale możesz także, jeżeli jesteś bardziej zaawansowana, wolisz mieć na piśmie wszystko, to możesz ściągnąć sobie wzór napisany przeze mnie w P D F-ie. Ja umieszczam je na moim Raverly, masz link w opisie i możesz sobie ściągnąć i podążać za wskazówkami. Jakich materiałów potrzebujesz, żeby zrobić sobie taką opaskę? Potrzebujesz włóczki. Ja użyłam włóczki Cotton Merino firmy Patons. Ona jest dość ciężko dostępna w Polsce, ale tutaj możesz użyć tak naprawdę dowolnej mieszanki Cotton Merino, czy samego Merinosa, czy samej bawełny, na przykład muskata, możesz dropsa użyć. Tak naprawdę tutaj wybór jest ogromny. Proponuję, żeby to była włóczka mniej więcej na cztery pięć milimetrów druty, żebyś po prostu, żeby się łatwo robiło, żeby była przyjemna w dotyku, no i podobna do mojej, ale równie dobrze możesz użyć czegoś cieńszego.
Czy właśnie na przykład włóczki z poprzedniego projektu, jak robiłyśmy gumkę, możesz sobie zrobić taką opaskę troszkę cieńszą, delikatniejszą. I ta opaska waży dwadzieścia gram, więc spokojnie tutaj wyjdą Ci dwie opaski z pięćdziesięciogramowego motka. To jest też dobra opcja na, jak Ci zostanie właśnie takie pół motka, włóczki, co z nim zrobić, to ta opaska też jest dobrym projektem. Zostawiam Ci wszystkie linki tych polecanych włóczek, czy, czy tej włóczki, którą ja użyłam, zostawiam też w opisie. Takie linki tam też możesz zajrzeć, także zużycie włóczek jest dokładnie opisane na Raverly w moich wzorach, więc tam też możesz zajrzeć. Potrzebujesz druty. Ja użyłam drutów tych, które poleca po prostu producent na swojej włóczce, więc to były druty cztery milimetry. I takie wykorzystałam. To są druty długie z żyłką. No i tutaj żyłka czy sto centymetrów, czy osiemdziesiąt centymetrów, tak naprawdę obojętne. Będziemy robić techniką Magic Loop, możesz także użyć drutów pończoszniczych. I jeżeli chodzi o druty pończosznicze, to też zrobię osobny tutorial, jak je używać, jeżeli jeszcze ich nie używałaś. Ta technika Magic Loop jest także dokładniej objaśniona w filmie z gumką, z gumką, więc tam też możesz zajrzeć, jeżeli, jeżeli robisz pierwszy raz tą techniką. Przydadzą się też takie akcesoria jak igła czy nożyczki, drucik do skręcania żyłki, jeżeli masz druty z wymienną żyłką, no to taki standard. Jeżeli masz zebrane materiały, to możemy zaczynać. Jaki mamy plan? Plan jest taki, że najpierw polecam Ci zrobić próbkę, bo z próbki będziesz wiedzieć, ile potrzebujesz nabrać oczek, żeby uzyskać dokładnie dziesięć centymetrów dzianiny i to będzie nam, to będzie wartość, która będzie nam potrzebna. Po co robić próbkę, to nagrałam Wam film, chyba trzeci albo drugi z tej serii, więc możecie sobie do niego wrócić. Jak już będziecie mieć próbkę, to zrobimy sobie, nie, to jest już gotowa opaska. <laughs> Najpierw zrobimy sobie taki tunel. To się nie wydaje tunelem, ale jest tunelem, o proszę, <laughs> taki tunel ściegiem francuskim. I co? Jaką będzie miał długość? Długość będzie miał taką, żeby wygodnie go założyć na głowę. No i ja podaję wymiary tego tunelu, długości tego tunelu na tunelu nierozciągniętym, czyli takim, jak sobie leży po prostu ściśnięty, no bo można mierzyć tunel tak, <laughs> można mierzyć tunel, jego długość w ten sposób. Więc podaję jego długość, ale tutaj to są tylko orientacyjne wymiary. Pamiętaj, ma to być wygodne dla Ciebie. Dobra, jak już będziemy mieć tunel, to będziemy go zszywać. To też Ci właśnie pokażę, jak uzyskać ten piękny supełek.
O taki. I jak już będziesz miała supełek, będzie gotowa opaska, no to oczywiście można przymierzyć, no i, i ją zablokujemy. Czyli pierwsze pranie. I właściwie to tyle. Zaczynamy od nabierania oczek. Zmierz sobie swoją próbkę, ile oczek musisz nabrać, by uzyskać dziesięć centymetrów dzianiny. I w moim przypadku są to dwadzieścia dwa oczka, zgodnie z informacją od producenta. E, nabieramy właśnie tyle oczek, e, czyli u mnie te dwadzieścia dwa oczka i wtedy nasza opaska będzie miała szerokość pięć centymetrów. Zostaw sobie minimum pięćdziesiąt, pięćdziesiąt centymetrów wolnego końca, e, i nabierz oczka, e, czyli w moim przypadku te dwadzieścia dwa. Dodatkowo dobierz sobie jedno oczko więcej, bo będziesz robótkę zamykać w okrążenie. Teraz łączymy robótkę w okrążenie. Połowę oczek plus jedno zostawiamy na drucie, a drugą połowę przekładamy na drugi drut, przeciągając żyłkę. Druty patrzą czubkami do góry, mamy na prawym drucie wystające nitki i teraz z lewego drutu przekładamy pierwsze oczko na prawy drut. To jest to dodatkowe oczko. I teraz drugie oczko z prawego drutu zdejmujemy z drutu i zaciskamy nitkami. Teraz mamy połączoną naszą robótkę w okrążenie i oczko z prawego drutu wraca na lewy drut, tam gdzie być powinno. I mamy już gotową robótkę do przerabiania oczkami prawymi. Przekładamy sobie naszą robótkę do lewej ręki, wolny koniec kładziemy bliżej nas i przerabiamy całe okrążenie oczkami prawymi. W Magic Loopie wyciągasz sobie mm, tylny drut i bierzesz go do prawej ręki, a później przerabiasz wszystkie oczka, które masz na lewym drucie. Jak wszystkie oczka przerobione, to teraz przekładasz sobie drut znowu w robótkę, wkładasz go i przekładasz całą robótkę do lewej ręki. I powtarzasz, czyli wyciągasz tylny drut, znowu przerabiasz oczka na prawo i tak będziesz miała przero-, przerobione pierwsze okrążenie oczkami prawymi.
Pierwsze okrążenie gotowe. Możesz zauważyć, że ja nie używam tutaj markera, ale Ty możesz. Teraz będziemy przerabiać całe okrążenie oczkami lewymi. I dokładnie teraz to robimy, czyli teraz całe, wszystkie oczka na lewym drucie muszą być przerobione oczkami lewymi, a później jak nam się skończą, to znowu przeciągamy drut w robótkę i jeszcze jeden raz musimy powtórzyć oczka lewe. I tak będziemy robić, aż osiągniemy pożądaną długość tunelu. Raz okrążenie oczek prawych, a raz okrążenie oczek lewych. Kończymy przerabiać okrążenie oczkami lewymi. Znowu wciągamy drut w naszą robótkę, przekładamy do naszej lewej dłoni. I teraz czas na oczka prawe. Jak długo będziemy przerabiać naszą opaskę? Jak długi ma być ten tunel? Po pierwsze podałam Ci wymiary we wzorze, a po drugie najlepiej przymierzyć i zobaczyć, czy Twoja opaska już wystarcza, żeby objąć Twoją głowę i je, czy jest Ci w niej wygodnie. Jeśli już przerobiłaś swoją długość opaski, to możesz ją teraz przymierzyć. Zobaczyć, jak ona się układa na Twojej głowie, czy już wystarcza jej, jeżeli połączysz jej oba końce. I teraz zamykamy naszą robótkę. Ja kończę okrążeniem oczek prawych i teraz będę zamykać oczka wszystkie. Pokażę Ci tutaj trik. Możesz wziąć drut o rozmiar większy, czyli te są cztery milimetry u mnie, to wezmę sobie pięć milimetrów i jak będę zamykać drutem, który ma pięć milimetrów, to samo zamknięcie będzie mniej ściągać robótkę, to wykończenie będzie ładniejsze. Możesz też po prostu wyjątkowo luźno zamykać oczka i też wyjdzie to świetnie, więc przypominam, że zamykamy tak, że przerabiamy dwa oczka, to drugie przekładamy nad pierwszym i zrzucamy z drutu, a później powtarzamy schemat jedno przerobienie i jedno zdjęcie z drutu i tak do końca.
Tutaj przypominam, że jak Ci się skończą oczka na jednym drucie, to trzeba przeciągnąć drut, włożyć je, włożyć na lewy drut te oczka i teraz kontynuujemy zamykanie. Obetnij sobie sporo zapasu tej nitki, około siedemdziesiąt centymetrów metra. I teraz przez to ostatnie oczko przełóż końcówkę nitki, zaciśnij i połącz w okrążenie ostatnie oczko i pierwsze oczko, które było zamykane, tak jak w poprzednich projektach. Po połączeniu w okrążenie będziemy teraz zszywać naszą tubę, bo teraz mamy taką po prostu okrągłą tubę, a chcemy w tej chwili zszyć o tutaj w tym miejscu, żeby dostać prostokąt. Czyli i tu, i tu zszywamy. I jak ja to robię? Tutaj mam wbite w ostatnie oczko, które przerobiłam, a tutaj mam moje pierwsze oczko. I będę zszywała tak, że będę brała zewnętrzne tutaj ocz-, fragment oczka i zszywała zewnętrznym w tym miejscu, czyli wbijam się tu i tu, łączę i tak samo tutaj szukam zewnętrznego i zewnętrznym się łączę. Generalnie chodzi o to po prostu, żeby zszyć to w prostokąt, więc jak to zrobicie, to tam nie jest aż takie ważne. Ja po prostu chcę, żeby ten szew był cienki, dlatego tak robię.
Po zszyciu nie ucinajcie jeszcze tej nitki, tylko przejdźcie sobie teraz na ten bok i zróbcie to samo tą nitką, czyli zszyjcie. Ok, i tą nitkę sobie wróbcie. I będziemy teraz robić to charakterystyczne zawinięcie na przodzie opaski. Jak to się robi? Trzeba złożyć naszą opaskę w ten sposób na pół i taką złożoną układamy w siebie, czyli o w ten sposób. Jak już mamy tak złączoną, czyli tu jest jedna warstwa, tu druga, tu trzecia, tu czwarta, to musimy ją w takiej formie zszyć pozostałą nitką, wbijając się zawsze w cztery warstwy. I teraz, jak będę się wbijać, to będę się starać wbić już w każdej warstwie, nie tylko w jedną nitkę, ale w dwie nitki każdej warstwy co najmniej, żeby porządnie się trzymało. Ok, zszywamy.
Jak zszyte, to można spokojnie tutaj zawiązać supełek, bo tej części nie będzie widać. Czyli ja na przykład sobie zawiążę tutaj. Ucinamy nitkę i przewracamy opaskę. I takim sposobem mamy to piękne zawinięcie w opasce. No i co? Gotowa do blokowania. Można przymierzyć, a później zablokować. Jak opaska gotowa, to gratuluję. Pamiętaj proszę o blokowaniu, czyli takim pierwszym wypraniu. No i co? Bardzo miło było mi prowadzić tą serię. Mam nadzieję, że załapałaś już jakieś początki na drutach. Zapraszam Cię także na kolejną serię, gdzie będziemy robić razem sweter, więc to już będzie dość poważny, duży projekt, gdzie będziemy kupować trochę więcej włóczki, będzie też bardziej angażujący, będzie wymagał więcej czasu. No i co? Jeżeli Wam się podobało, tu są te guziki, wiecie co robić, Instagram, tam Was też zapraszam. Chętnie oglądam Wasze prace, jak pracujecie z moimi tutorialami. No i co? Do zobaczenia, cześć!